Cześć, siemanko, witam Was ponownie na naszym kanale. Ja jestem Rafał i w dzisiejszym odcinku opowiem Wam troszeczkę o produkcie CarPro Echo. Jest to produkt, który gdzieś tam wyszedł jako Quick Detailer, natomiast ma on dużo więcej zastosowań i na pewno Wam je dzisiaj przedstawimy. Przygotowaliśmy sobie roztwór 1 do 20, a i za chwilkę będziemy działać. Zapraszamy do oglądania. Jednym z wielu zastosowań CarPro Echo jest taki dosyć kontrowersyjny temat jak mycie bez spłukiwania. W tym przypadku rozcieńczamy sobie ten produkt 1 do 200. Wlewamy go sobie do wiaderka i możemy wysokiej jakości mikrofibrami bądź gąbkami, czy na przykład rękawicą z mikrofibry aplikować ten produkt na delikatnie, to warto zaznaczyć, delikatnie zabrudzony lakier. Jeżeli chodzi o tego typu zastosowanie, o tym nagramy na pewno osobny odcinek, ponieważ to jest troszeczkę bardziej skomplikowane zagadnienie i nie ma co Was męczyć tym w dniu dzisiejszym. Teraz przejdziemy sobie do wnętrza samochodu, pokażemy Wam, jak można ten produkt wykorzystać i jakie on przyniesie nam efekty. Produkt CarPro Echo świetnie sprawdza się jako produkt do quick detailingu wnętrza. Oczywiście, jeżeli są bardzo zabrudzone powierzchnie, no to nie będziemy zalecać tego produktu, wtedy sięgamy po APC albo jakiś dedykowany interior cleaner. Natomiast w tym przypadku pokażemy Wam na jasnych plastikach i być może na jasnej skórze, jak sobie radzi w połączeniu z inner scrubem. Ja sobie okleję powierzchnię, na której będę pracował i zobaczymy, jaki będzie efekt. Pierwszym zastosowaniem, jakie Wam dzisiaj pokażemy, będzie taki quick detailing wnętrza. Mamy tutaj jasny plastik, który jest zabrudzony, są ślady po jakichś brudnych paluchach. Zobaczymy, jak sobie ten produkt poradzi. Oczywiście przy takich zabrudzeniach proponowalibyśmy Wam, żebyście używali środków dedykowanych, jak Interior Cleaner czy jakieś bezpieczne APC. Natomiast w celach testu sprawdzimy, jak to wypadnie. Zakleiliśmy sobie taką tutaj drobną 50. Ja przejdę od razu do pracy. Wspomożemy się Interior Scrubem marki Deturner. Spryskam sobie powierzchnię Inner Scruba i będziemy działać. Widzieliście, jak produkt sobie poradził w formie Interior Detailera. Plastik zrobił naprawdę spektakularny moim zdaniem efekt. Użyliśmy go też na skórzanym podłokietniku. On nie był aż tak zabrudzony, natomiast gdzieś tam po tej naszej 50 było widać, że wyczyścił i że na pewno działa, jeżeli chodzi o tego typu zastosowanie. Teraz pokażemy Wam, jak w połączeniu z mikrofibrą waflową poradzi sobie jako glass cleaner. Wiem, że może nie brzmi to jak najbardziej oczywiste zastosowanie tego produktu, natomiast musicie mi zaufać na słowo, a zresztą za chwilę zobaczycie, jak to wygląda w praktyce, no i jak ten produkt działa. Naprawdę smugi znikają praktycznie w mgnieniu oka, produkt odparowuje bardzo szybko, a powierzchnia jest po prostu czysta. Zobaczcie, jak to wygląda w praktyce. Zaaplikuję sobie dwa strzały na mikrofibrę i po prostu będę aplikował na szybę.
Wyczyściliśmy zewnętrzną stronę szyby, teraz zajmiemy się czyszczeniem tutaj od wewnątrz. Nie wiem, czy to jest auto osoby palącej, czy nie palącej. Nie wiem, czy tutaj będzie jakaś nikotyna na szybach, czy będzie ciężko, czy nie. Zobaczymy, jak wyjdzie. Jestem pozytywnie nastawiony, także optymistycznie nastawiony, także zobaczymy. Ja ponawiam proces i lecę teraz z szybą wewnątrz. Kolejnym zastosowaniem produktu CarPro Echo jest wspomaganie przy osuszaniu. Z reguły większość quick detailerów może być tak stosowane, natomiast my po prostu pokażemy, jak działa ten produkt. Zasada jest mniej więcej taka, że na mokrą powierzchnię aplikujemy jeden, maksymalnie dwa strzały i wycieramy sobie ręcznikiem. Jakby nadal będziemy musieli użyć ręcznika do tego, z tym, że praca tym ręcznikiem będzie dużo, dużo szybsza. Po tych kilku psiknięciach tutaj na mokrą powierzchnię już możecie zauważyć, że produkt zaczął reagować, pojawiła się taka drobna hydrofobowość, pierwsze krople nam spływają. No teraz trzeba to jeszcze wspomóc ręcznikiem, także zobaczcie, jak to wygląda. Jak mogliście zauważyć, powierzchnia została spryskana, wysuszyliśmy to. No lakier już jest suchy. Pojawiło się tutaj na pewno jakieś delikatne zabezpieczenie, natomiast to nie jest takie zabezpieczenie, jakbyśmy używali tego Echo jako quick detailera na suchy już lakier. Abstrahując od tego, że lakier jest zniszczony, no to na pewno dodaje nam troszeczkę ten produkt takiego połysku, głębi koloru. Wiadomo, tutaj nie zrobimy cudu, ponieważ lakier jest naprawdę mega zniszczony. Natomiast możecie sprawdzić gdzieś tam u siebie, jeżeli ten produkt macie na półce, że tak będzie. Ja teraz przejdę sobie do osuszania reszty tej maski i będziemy robić podsumowanie tego krótkiego odcinka. Jeżeli chodzi o naszą pracę z CarPro Echo na tym samochodzie, no to na ten moment już kończymy. Natomiast warto jeszcze wspomnieć o kilku innych zastosowaniach tego produktu, o których nie mówiliśmy wcześniej. Mianowicie, jeżeli kupimy sobie taką buteleczkę i rozcieńczymy ją 1 do 40 z wodą, no to produkt, przepraszam bardzo, może świetnie sprawdzić się jako lubrykant na przykład do glinki, czyli jeżeli nie mamy dedykowanego lubrykantu, a chcielibyśmy wyglinkować lakier, no to nic nie stoi na przeszkodzie jak rozcieńczenie tego produktu 1 do 40 z wodą. Ponadto jest jeszcze taka opcja jak waterless wash, którego my specjalnie nie zalecamy, ponieważ jest to mało gdzieś tam detailingowe. Natomiast wiem, że w niektórych przypadkach, jeżeli mamy jakichś blokersów, którzy nie mają zbytnio dostępu do wody, no i chcieliby z tego korzystać, no to w rozcieńczeniu 1 do 50 Wtedy można sobie działać i gdzieś tam mniej zabrudzone powierzchnie czyścić. No to tak na marginesie, raczej tego nie zalecamy, natomiast gdzieś tam producent o tym mówi i da się to zrobić. Jeżeli chodzi o ten odcinek, no to ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Zapraszam Was na naszego Instagrama i Facebooka. Pamiętajcie, że te produkty możecie kupić na sklepie mrcleaner.pl. No i to tyle. Do zobaczenia do następnego. Hej!